Proszę pana, to się zepsuło.
Naprawiłem. Ja to naprawiłem, chodź tutaj. Chodź tutaj.
Czekaj.
Weźmiesz sobie sodę. Panie.
Idę. Chcę sodę, dawaj. Dawaj to. Ała!
<laughs>
Ała!
Ty, popatrz. O, zrobię opening. A! <laughs> Niezła. Jeszcze mnie jestem. A, uciekam. O nie, roller coaster.
Z czego to jest zrobione? Czekaj, chodź teraz na roller coaster. Czekaj, ja muszę wsiąść obok pana. O nie. Czekaj.
<laughs> Idiota.
Ui! A, ale zarobiste! O mój goodness! A, ua, ja cię kręcę! Co to kurde jest?
O nie!
Wow! Wow! A, co się stało?
Zdaje mi się, że, wyciel, że wylecieliśmy z trasy.
Jak to?
A!
Nie! No.
To jest niebezpieczny roller coaster. A pan sobie...
Ała! To nienormalne.
<laughs>
Co się z tym stało? Ale ja na tym chcę pojeździć. Czemu to się kręci?
No to chyba... Chodź na tamten, tamten, z tamtym się tak nie stanie. Ej, chodź, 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 chodź.
Wow, jakie fajne. Ała.
Próbowałem to zatrzymać.
Co chcesz pan? Co to jest? A tam dalej...
Drugi.
A tam dalej też coś jest?
Nie tylko tutaj.
O. Ja też na to chcę. Czekaj pan.
Elo?
Ja idę z tyłu, bo ja się będę bał.
Elo?
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Chodź tu. Chodź tu, bo pojadę.
Ciekawe.
No wsiadaj.
A! Nie. A!
Chodź tu.
Nie. Nie.
No wsiadaj!
No próbuję. No.
No, jedziemy. Ui! Ui! Ua! Ui!
Ui! O Jezus Maria! Ui! Ui! Ale epicko!
Dwa okrążenia są.
O, jak fajnie. Ej, co się stało? Ui!
Tylko czasem są takie awarie, widzisz.
Ui! Ej!
O nie, awaria!
Hej, a jak są trzy okrążenia, to mnie to zaraz walnie.
Gdzie pan jest?
Na górze.
Co?
Bo... Bo coś się stało, oby nie było trzech... Co się stało? Co się stało?
Nie wiem.
Czemu to lata?
Co lata?
No tamten wagonik z tamtej...
Nie wiem. <laughs> Chyba
Wagonik z tamtej drugiej.
Gdzie pan jest? Chodź pan tu. To już się kończy.
Ale ja utknąłem.
Gdzie?
A. Au.
Nie chodź tutaj, ja robię opening.
Gdzie pan jest?
Tutaj. Opening robię, patrz pan co trafiłem.
Pokaż. Ło, ale fajnie. Czekaj pan, mam pomysła fajnego.
Złoty skin!
Proszę pana, ja mam fajny pomysł.
Panie, chodź na teraz na to, panie.
Proszę pana, pan mnie...
Chodź na kolejkę.
Ała.
To znaczy, chodź tutaj.
Pan mnie widzi?
Nie.
Jestem tu na górze. Widzi mnie pan?
Nie.
To teraz mnie pan zobaczysz. A, a, a.
O, widzę.
Ała.
Chodź pan, wie pan.
Wpadłem do toru. Gdzie pan jest?
No panie, wie pan. Panie, chodź pan na tory.
Gdzie? Idę, jestem na torach.
Ale wie pan gdzie.
Gdzie?
Na konstrukt innyc. Chodź na tą kolejkę górską, czy jak to się teraz na to mówi. Panie! Dobra, panie, spotkamy się przy naszych autach.
Ale pan mi kazał na torach czekać.
Ale nie wiem, gdzie pan, na których.
No na torach.
Na których?
Na tych, co są dalej.
Ju. Nie no, chodź pan pod nasze auto.
Nie, ja tu czekam.
Ale nie wiem, gdzie pan jest.
No może na torach!
No gdzie pan jest?
No nie wiem, gdzie pan jest. Chodź. Chodź się teraz tamtym przejedziemy.
Cześć. Cześć.
Do tamtego miejsca.
O kurde, już się nie mogę doczekać. To jest też ekstremalne.
Weź sobie pan załóż zbronię Ironmana. Polecimy.
Dobrze. Ale gdzie to jest?
I panie.
O nie, coś się stało.
O nie, pomocy.
A, na górę mam iść czy na dół?
Na dół. Bo z dołu będziemy wjeżdżać na górę. Co pan strzela? Coś się przez pana pali. Chodź tutaj pan.
Już jestem.
Panie, nie!
Nic panu nie zrobię, debilu.
Terrorysta. A, a, nie.
O, cześć.
Dobra, puszczę pana, ale nie bij. No kurde, no mówiłem ci coś.
Ała! Okej, proszę pana.
Ym, to jedziemy.
Ała!
No tu nagry.
Dobra, jedziemy.
To trzeba, żeby szybko usiądź pan.
Ej, ja mam laga, czekaj. Coś się stało. Gdzieś mnie wywaliło. Jestem. Co się dzieje? Pan nie umie tego obsługiwać, ja wychodzę.
Panie, nie! Panie, to tak trzeba zrobić, żeby to szybko jechało, bo jak to będzie wolno jechać.
I na górze zrobię fajerwerki. Jedziemy. Ja chcę jechać na górę, ja na...
Siadaj pan, bo zaraz będzie apokalipsa. Za szybko jedziemy.
Nie, bo ja, ja na górze zrobię...
Siadaj pan.
Ała! Co się z tym dzieje?
Uwaga, leci.
Ej, co się z tym dzieje?
Leci.
Ej, nie! Au! Pana posrało.
Popsute przez pana.
Czak! Idioto. Dobra, proszę pana, jest osiemnasta, jedziemy do pana bazy.
Ju, ju. Tylko drzwi są wyważone, bo wcześniej już tam byłem dzisiaj, bo pociąg tam jakoś z trudem mm, ukradłem.
Jak to?
No pociąg z trudem ukradłem.
Jak?
Jedź pan! Bo za... Panie, gdzie to jest? Panie, musimy teraz tego poszukać po całej bazie.
Dlaczego?
Nie wiem, gdzie ten pociąg jest, ale... Nie, no pociąg.
Nie wie pan, gdzie jest pana kalkulator?
Nie gadajcie, pociąg wywaliło. Ukradli pociąg.
Jak to? Ukradli nam pociąg. Gdzie jest ten pana kalkulator?
Nie wiem.
Coś pan narobił, ten poto głupia.
O, mam.
To zapalaj.
Dobra, idę, idę.
Dawaj. Zapalaj. I będzie teraz... Zapalaj.
Ej.
Ej.
Nie zabić go.
Czekaj. Grzesiu, co ty tu robisz?
Grzesiu znalazł drzwi do podziemi i myślał, że to biedronka.